Siemaneczko ludziska, Stavros84, jako że FIFA zrobiła mnie w konia i znowu jestem z powrotem w dywizji szóstej. Jedyny plus to dostaliśmy te 6000. Kościelny z Ferem mieli czerwone kartki w ostatnim meczu, tak więc musiałem kogoś kupić. I stwierdziłem, że kupię sobie również, tutaj jeszcze jedną zmianę zrobimy, bramkarza, czyli tutaj doszedł Dawid De Gea, bo kozacko broni, normalnie lata jak przecinak. Tyle jeszcze dobrego, że kupiłem go z ręką, rękawicami i kontrakt ma na 24 mecze, tak więc mam spokojnie. Matic, jak widzicie, 30 meczy. Jedynie co, no to podstawowy, no nie dało rady inaczej. Później będę musiał sobie zmienić menadżera, ale to już wam pokażę, jak zmienię. A kurna, nie ten przycisk. Lecimy do meczu, no gramy z powrotem w dywizji szóstej. Polaks. Mamy przeciwnika Mourinho, BVB. Zobaczmy co tam. Pewnie Liga Niemiecka, na szczęście bez menadżera. Zgranie 100, cena 8,2. Nie, to Liga Francuska, praktycznie wszystko PSG, Cavani, Lavezzi, Lucas, czyli szybkie bardzo skrzydła. Tu Thiago Motta. No, będzie David Luiz, tutaj widzę będzie, ten kurna, jakie brwi ma w ogóle. Bardzo, jakie brwi ma w ogóle gościu. Dobra, lecim. No tak, wyciągasz rękę, to zabiegnij tam. No, mamy centrę, mamy Welbecka! O, ale bombeczka! Ale pięknie, pięknie, pięknie! Mamy danego Welbecka, wyskoczył do tego, aż miło.
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie skończył głową tę akcję.
Prawie jak Krystyna wyskoczył. <laughs> Ma chłopak umiejętności. O, mocna piła! No. No mamy centrę, mamy 2-0! Jest i Lukaku! Jest pięknie! <laughs> Jest pięknie! Bo mi się sprzęt psuje, ale co tam? Muszę wziąć. Nie mogę wziąć teraz, kurde. Mogę? Nie możesz, nie mam piłki, kurwa mać. No już, o nie, no nie, why, poprzeczka, why? No, no, dasz radę. Dasz radę, dasz radę, 3-0, dziękuję na sam koniec. Charles N'Zogbia w 90 minucie i do widzenia, to już jest koniec meczu. <laughs> Przeciwnik miał parę szans, ale nie za wiele, a tutaj pięknie jeszcze na samej końcówce. Już myślałem, że tego nie zdąży zwalić. Jeszcze między nogami. Mamy kolejnego przeciwnika. O Jezu, jakie piękne różowe stroje ma Pasoli, czy jakoś takoś Leon. Zgranie 100, cena 8-3, Liga Włoska, obstawiam po menadżerze. Tak, Handanović, Hamsik, Inform, Tevez, Gervinho i Barbo, czy nie, to ten drugi, Cuadrado, przepraszam, Pogba. Ach, pff, się zaciąłem, Patrice Evra, Chiellini. Patrzcie, nie widzę. Patrzcie, kurna, miał przejść do United i patrzcie, i zgubiłem wątek, jak się ten gościu nazywa, ten SP. Ojojej, Cuadrado, Cuadrado na skrzydle. No nie wie, no przecież wyskoczył mój do tego i Tevez strzela bramkę. Ale mój tam wyskoczył. Aś ci ciulu. No teraz my dorzucamy i teraz, o Jezu, nie, why, why, why?
A Tevez? Gervinho.
No nie, akcja przeciwnika. Ale mnie kupił. Ale mnie kupił tutaj. Jaki John Zwodzik do środka i Tevez i 2-0. Jak mnie tu kupił. A kamera się zwiesiła i nie ma kamery, no. <laughs> Trzymaj linię, trzymaj linię, trzymaj linię! Pięknie, jest 2-1. Trzymał linię. Jest 2-1 i Charles N'Zogbia i mamy brameczkę i mamy 2-1 przed końcem pierwszej połowy, jest dobrze. Liczył do ostatniej chwili, że uda mu się bramkarzem jakoś mnie powstrzymać, ale nie dał rady. Ojojoj, niedobrze, niedobrze. Ostatnio oczywiście. Ile czasu doliczone? 5 minut. No nie wierzę, no przecież trafiam w piłkę, a ten sędzia pokazuje karnego. Raz, że odbija się od... Przy przyjęciu mój zawodnik odbija tą piłkę w kosmos, gdzie to nawet ja chyba bym potrafił to lepiej przyjąć. Pff, masakracja, normalnie masakracja. I twat TWS. Jest De Gea! Pięknie, pięknie, pięknie! <laughs> No nie, no ja, no i <laughs> weź tu graj w tą grę! I weź tu graj w tą grę, jak ci zawodnicy są tacy drewniani. No zobaczcie, co on robi. Ucieka od piłki. W ogóle, ja was proszę, no nie, no żenada, to jest żenada coraz większa. Patrzę, wypuszczają, nie wiem po co. Rzut rożny dla przeciwnika, końcóweczka spotkania już, to już pewna przegrana jest. Niestety. Ale powiem wam szczerze, normalnie ta gra czasami i jej skrypty i w ogóle... O, i to jest standard. Główka w środku, mimo grania SPD-siem, czyli na wskroś defensywnym grajkiem, nikogo tam nie ma, no. Dawaj, Lukaku, na koniec.
No i dziobnął na koniec jeszcze 3-2 Szczuba. <laughs> Szczuba dziobnął, jest 3-2, jest chociaż małe pocieszenie. Dziobnął to pięknie. Tu minął tego obrońcę, już myślałem, że nie strzeli, a tu kajorek piękny poszedł.
Byli pewni wygranej, a teraz będziemy mieli emocjonującą końcówkę.
To i tak z tego nic nie będzie. <laughs> Jaka! Wracał się, byleby zakończył sędzia spotkanie, bo się obawiał o to, czy nie straci drugiej. Trzeciej znaczy się. No ale nic, przegraliśmy, no i trzeba walczyć o następne punkty w następnych spotkaniach. Mamy kolejnego, ostatniego w tym odcinku przeciwnika, Toch Saint-Étienne. Menadżer angielski Arsène Wenger, granie 8-9, ocena 8-2, liga angielska, na to wygląda. Ale Oscar na SPO, a pozycja ma na napastnika, Louis Remy, prawy pomocnik na napastniku. Co, kurna, co on tam zrobił w ogóle? Masakra lekka, no ale z przypadku tu w tej też lidze może nie być. Ale dobra, lecim. O Jezu!
No, świetnie go obrał.
O Jezu, no przecież jak to mogło nie wejść? Oczywiście, no. Jaki, żeby nie inaczej. No zobaczcie tą powtórkę. Mój zawodnik zbiega do niego, a ten z lacza tak wali, że to jest normalnie paranoja. No zobaczcie, tutaj Rafael zbiega do niego, blokuje go, a ten jeszcze padając na ziemię jest w stanie to umieścić w siatce. No, no, pff, co za strzał, ja was proszę.
Remi. Ach, kapitalne podanie.
No nie, no i weźcie tu grajcie, zawodnik <laughs> grajcie sobie tutaj, tu się nie da grać. Przecież to się nie da grać. Jakim cudem? Zobaczcie, o, obejrzyj powtórkę. Zobaczcie, obrońca, prawy obrońca gubi na takim dystansie przeciwnika, to jest masakra, no. I 2-0 na początek drugiej połowy, pięknie po prostu. Ale weź tą piłkę dzisiaj. Danny Welbeck do Nzogbi, no zobaczymy, czy coś z tego się uda zrobić.
Dobrze, wbiega na wolne pole.
No <laughs> i wystawił... W małego palca go trafiłem. No nie wierzę, no nie wierzę, takie są właśnie mecze w FIFA. Jak już ci raz nie wejdzie.
Piłkę czysto, ładnie.
Gdzie tam, luju, delikatnie to... I zobaczcie, to jest następna rzecz. Delikatnie naciśnięty przycisk, naprawdę delikatnie. Widzicie zresztą siłę strzału, a ten chuj jebnie, aż kurwa gorzej.
Rzutem z autu.
No fajnie, tak, przy aucie wszyscy się podsuwają, co nie, pomagają. Dwóch zawodników zawsze.
Gibbs. Piłka poza boiskiem.
<laughs> Jeszcze jego! Nie wierzę! Nie wierzę! No panie dzieju!
No, będzie gol!
Nie wierzę! Przecież to paranoja! Jeszcze jego było! I kolejne piękne przyjęcie moich zawodników, no nie wierzę, no.
No i czerwony, no i to nie jest nawet faul! <laughs> Przejechał mi bramkarzem gościa i to nawet nie jest kurwa faul. No nie wierzę. Nie wierzę po prostu. Ja wam to pokażę, żebyście sobie zobaczyli, co tu bramkarz może zrobić w tej grze. I jest czysto.
Czy to wykorzysta?
Masz chuju jeden. To już było specjalne z mojej strony, bo to jest normalnie paranoja. Fauluję bramkarzem, kosę mi sprzedaje i jest okej. Ale nie, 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 to bramkarz jest, on może. Jak najbardziej, no oczywiście. Nawet się nie ruszę, ciulu. Będę stał w środku. No, długo jeszcze. I Robin Van Persie. I tak będę stał w środku. I tak będę stał. A jednak mogłem się rzucić w tamtą stronę, co ostatnio. No niestety, no karny przegrywamy 3-0, ale powiem wam, ten mecz to paranoja dosłownie. A co to w Fifie się dzieje, to jest gorzej niż gorzej. No, zawodnicy drewniani, naprawdę drewniani. Ja powiem, ja jestem słabo, słabo gram w piłkę, naprawdę słabo, ale to co oni tu robią. Końcówka spotkania, przegrywamy 3-0. Kolejne, drugie przegrane spotkanie w dywizji, w której już byliśmy. Jest koniec na szczęście. I dzięki, do następnych. Nie wiem, kiedy będzie następny, bo naprawdę to jest tragedia. Co to jest w tej grze, to jest tragedia. O, no i to jest kolejny przykład tej tragedii. No zobaczcie, no w siatkę, really? Masakracja normalnie.